No więc tak, ja i Zychfryd z Kalenic oraz nasz nowy oddział złożony z najlepszych polskich rekrutów witamy Was w następnym odcinku serii Zagrajmy w Mount & Blade Ogniem i Mieczem. W tym odcinku połupimy trochę buntowników, żeby nam trochę kasy wyleciało. Więc tak, idziemy na poszukiwanie bandytów. Zwiadowca, nie? Na początku bandyci będą nas gonić. O! Wojsko zaporowskie wypowiada wojnę Szwecji. To bardzo dobrze, ponieważ wtedy Polska ma więcej przeciwników. Zaraz. Najpierw polećmy jednak do jakiegoś miasta sprzedać nasz ekwipunek. Muszę sprawdzić, ile muszę płacić naszemu gotowy oddział. Tygodniowy żołd 200 talarów. Bardzo mało, powinno nam starczyć na długo. Jeszcze kupmy. No, sprzedajmy, nie w karczmie, na rynek. Sprzedajmy te wszystkie itemy, tam ciuchy, które zdobyliśmy na naszych łupieżcach. Były tam buty plus 5 chyba. Tak mi się zdaje, zaraz. To ja sobie zostawię, nie ma bata. No, zyskamy 200 talarów. Tak sporo. Starczy nam na żołd. I za to kupmy jakieś żarło. Co by tu kupić? Piwko. O, czemu nie tanie jest? Kurczaka. O, i sprzedamy im jeszcze to. A, kapucha też się przyda. No dobra, na razie muszę się tym zadowolić. Będą wpieprzać mąkę i pszenicę. Jeszcze dostaniemy trochę kasy za tą wymianę, dobra. I szukamy naszych buntowników. No jak mówiłem, buntownicy często są właśnie w tych rejonach. Już zapada noc. Nasz oddział nie jest zbyt szybki. Poruszamy właściwie się ślamazarnie. Ale dobra. Ostatnio widzieliśmy... O! Nie, zwiadowcy. No więc tak. Szukamy tych zwiadowcy. Będę podążał tędy, aż spotkam jakichś buntowników. Mam nadzieję, że to dosyć szybko nastąpi. Są. W końcu ich dogonimy, nie? Czy co tu? Zaraz. Gonimy tych buntowników. O, nie uciekajcie. Czekam. O, oj, oj, oj. Oj. Pieprzam stąd. To jest za dużo tych Szwedów tutaj. Sam król się pofatygował. No właśnie, płacimy żołd naszym wojakom i ścigamy tych głupich, głupich buntowników.
Dobra, on się porusza z prędkością, nie mamy szans ich dogonić. Dobra, olejmy ich. Atakujmy jakiś patrol. Najlepiej szwedzki, bo są dosyć blisko. A, szkoda, przydałoby się zaatakować jakichś buntowników. Twierdza Brześć, słynna z filmów. Wojewoda, że z porażki w bitwie. Udało mu się uciec. Dół, rozmiana tego. No dobra. Proponuję, może jednak na początku spustoszymy jakąś wiochę, na przykład dezerterzy. Kto? Żołnierze. O! Oni się wolno poruszać, ale się wolno nie poruszają. Dobra, poczekam, aż będziemy mieli jakąś walkę. To chyba trochę potrwa, zanim kogokolwiek dogonię z tym ślamazarnym oddziałem. Jakiś patrol. Cokolwiek. Trochę sobie poczekamy. No właśnie, to są ziemie Królestwa Szwecji. Są. Kogo mają? Pikinier, muszkieter, dragon, rajtar. Chyba sobie dają radę, ale na wszelki wypadek zapiszę grę. Podaj się lub zginiesz. Jak chcesz. No więc tak. Będzie ciężko, ale najgorzej będzie z rajtarami, ale powinniśmy jakoś wygrać. To jest nasz oddział, najemnicy wolscy. Jest całkiem sporo, więc mamy jako taką szansę wygrać z nimi. Bo zaraz, oni nie mają pistoletu. Kurka. To źle. Nawet bardzo źle. Źle się dzieje w państwie duńskim jednak. Dobra, rozwalcie. Dragony już dwóch poszło. Ja poszarżuję na muszkieterów. Wydam rozkaz, żeby ze mną podążali i uderzyli na tych muszkieterów. Dosyć możliwe sobie z nimi rozprawię. Muszkieterzy, no właśnie, a propos, właśnie widzimy tutaj nowych przeciwników. Po pierwsze muszkieterzy, to jest podstawowa jednostka strzelecka szwedzka. No, po prostu strzela na duży dystans z muszkietów. Dosyć dobra jednostka, znaczy słaba jednostka. Kolejna jednostka średnia, pikinierów, które mają dosyć długą pikę i są dosyć niebezpieczni, nawet jeśli walczymy z nimi konno. Kolejny przeciwnik to Dragon, czyli strzelec konny, typowa jednostka strzelca konnego oraz doborowa jednostka jazdy szwedzkiej, czyli rajtar.
Jest właściwie jego główny cel to strzelanie do nas z pistoletu. Jest bardzo dobry, ma dużą zbroję i dosyć trudno go zatłuc. Och, właśnie najgorsze są na końcu te pojedynki z nim. Ale już go zdołali ukiełznać, więc dosyć teraz łatwo powinien pójść. Dobra, do ataku. Oni cały czas za mną podążają, zapomniałem. A, dobrze, poszło, było się bez żadnych strat. Pikinier jeszcze jakiś zginął. Został nam do pokonania tylko ten jeden dragon. Pieprzony. No przepraszam za przekleństwo, oj. Zanim my go dogonimy, to trochę się zejdzie. On będzie nas tak uciekał. Właśnie tak się kończy każda bitwa. Gonienie do niedobitych. Ja. Dobra, zatłuczcie go. Zatłuczcie go! Zabił jeszcze jednego. Dałyby się pistolety. Taki dragon może nam zabić jeszcze z 5 woli. Ja! Jeszcze w niego nie trafiłem. No super. Będą za nim ganiać, aż go zatłukę mu konia. To wygląda okropnie. No! Zatłukli go. W końcu. Starczy małe straty jak na początek, tylko jeden żołnierz. I bardzo pięknie.